Witam serdecznie, moim gościem Patryk Górka, Galacticis Team.
Witam serdecznie.
Gdzie twój brat?
Akurat ma zajęcia tam narciarskie w Tyliczu, także nie mógł dojechać dzisiaj.
No to jak przeczyta wynik, jaki dzisiaj rozgromiliście Team Ramzes, to na pewno się zdziwi i pomyśli, że Team Ramzes był bez składu, a oni dzisiaj byli dość dużą kadrą. 18-0 rekord ligi. No skomentuj to, proszę cię bardzo.
Nie no, pobiegaliśmy sobie, no my nie odpuszczamy tak naprawdę, no i zawsze walczymy o jak największe to zwycięstwo tak naprawdę i no do tego też dążyliśmy, żeby kurczę jak najlepiej zakończyć ten mecz.
Dobrze to wyszło w waszym wykonaniu. Ja pochwalę też Team Ramzes. Zeszli, podziękowali, z przyłbicą, kurczę, podniesioną głową do góry. No, dostali sromotne lanie, ale trzeba też oddać, że potrafią się zachować godnie, nawet pomimo takiej porażki.
No też tak myślę, no, trzeba też umieć przyjąć właśnie tą porażkę, no są jedne takie przypadki, ale właśnie trzeba to jednak głowa do góry i jednak ta przyjaźń na boisku to jest właśnie to.
Galacticis Team cały sezon, nie tylko ten, ale wcześniejsze te awansami pokazuje, że wy jesteście drużyną. Patrząc w statystyki, nie ma tam przykładowo Patryk Górka 15 goli, czy tam 10 goli, 12 goli. Ja patrzę w statystyki i fajnie wszystko rozłożone na cały zespół. No to chyba ta siła zespołu, prawda?
Tak, no my nie gramy pod statystyki, chcemy dobrze się bawić grą, no dobrze się rozumiemy i właśnie o to tutaj chodzi, że mamy sobie przyjść, pograć wszyscy razem, a nabijanie takich statystyk, no to nie jest nasz właśnie cel, tylko no grać razem właśnie i wygrywać te ligi liga po lidze.
Ale szczególnie ty właśnie, czy twój brat, cierpicie na tym, bo chyba już od dwóch sezonów zdobywacie razem mnóstwo goli, ale to się wszystko dzieli przez dwie osoby. Gdyby to się rozłożyło na jedną osobę, to zakładam, że w każdej lidze Orlik i futsal mielibyście króla strzelców, a nie macie, przez to właśnie takie, że dwóch was jest dobrych.
Znaczy, wiesz co, no jakbyśmy właśnie grali sobie pod te statystyki, no to to mogło być takie trochę toksyczne wobec drużyny, a właśnie ta atmosfera u nas jest ta właśnie ważna i właśnie dlatego właśnie tu zostaliśmy z bratem. No nie chcemy nigdzie wyżej, właśnie chcemy właśnie z tą rodziną tutaj grać, no i chcemy do tej ekstraklasy.
No pięknie mówisz, rodzina, no faktycznie, ale to widać, to widać. I gratuluję takiego team spiritu, bo wiele drużyn nie ma takiej atmosfery.
No ja też się cieszę, no naprawdę nie żałuję, że tu gram, mam nadzieję, że jak najdłużej.
Dziękuję za wywiad.
Też dziękuję.